Dzień dobry, kochani. Dzisiaj robimy ranking siniaków i kontuzji po sześciodniowym obozie łyżwiarstwa figurowego. Także zaczynamy. Jeden, zaczynamy ode mnie i mamy mojego siniaczka. To jest podwójny Rittberger. Ten siniaczek nie wiem, od czego jest, a drugie kolano nawet żyje. Maja, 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 opowiedz o swoich siniakach i kontuzjach podczas obozu.
Dobra. Moje siniaki, nie wiem, skąd się wzięły, ale to jest tak, numer 1, bardzo randomowy, nie wiem. Numer 2, też nie wiem. To obstawiam slajdy albo podwójne, po prostu nie wiem jakie, ale podwójne. Te też nie wiem skąd. Ten też nie wiem skąd. Nie wiem skąd.
A łyżwiarstwo taki piękny sport, lecimy dalej.
Mega, mega.
Lena, Lena, a co tobie się stało? Kostka się rozwaliła, a co robiłaś?
No, skakałam i taka fajna krawędź, wiesz, taka zewnętrzna.
<laughs>
Nie lubimy skoków, nie?
Nie lubimy skoków, no dobra.
Pan na zewnętrzną krawędź, lądujemy tylko na wewnętrznej.
Luiza!
Nie!
Luiza, Luiza, Luiza. Masz jakieś siniaki? Jak to zrobiłaś?
Ślizgi.
Misia, Misia, a ty masz jakieś siniaki?
Ja posiadam. Tu się znajduje i on ma taki wzorek. Tu ma taką kreskę, ale nie wiem, jak go zdobyć.